Witam serdecznie. Sobota pracująca, ponieważ mamy dosyć dużo zasuwek zamówionych. Musimy włączyć, włączyliśmy maszynę na kilka tysięcy. No i zrobimy trochę dwusetek, trochę dwieście pięćdziesiątek i troszkę innych. Linia sprawuje się bardzo dobrze. Praktycznie jest zaprodukowane w tej chwili tysiąc sztuk. No i około godziny i powinny być, w mojej opinii, wszystkie ucięte. Idzie sobie to ładnie, sprawnie. Wczoraj ucięliśmy kilka tysięcy dłuższych. W przyszłym tygodniu będzie można poskładać.